Florida Keys. Będziemy teraz karmić. Bar, w którym na suficie jest siedemdziesiąt tysięcy dolarów. Będziemy spali na łodzi. Okej. Pięknie. Salon? Po mojej lewej, waszej prawej stronie znajduje się dom Ernesta Hemingwaya. To jest najbardziej wysunięty na południe punkt Stanów Zjednoczonych.
And was he really just a friend?
Morada Bay. Tutaj można poczuć się jak na Karaibach. Pięknie. Udało się dojechać. pięć godzin drogi. Dłużyło się wyjątkowo. Nasz hotelik, tym razem Booking, nie Airbnb. Dwa king size takie fajne, wygodne. Jedliśmy w Maku, więc nie ma czego pokazywać. Ale teraz jesteśmy w Walmarcie. I zobaczcie, jaki oni mają wybór płatków na śniadanie. Cała Ameryka je płatki. Tu do samego końca. Dzień dobry, albo dobry wieczór. Jedziemy sobie autem przez park. Ale jest to trochę taka atrakcja dla spasionych Amerykanów, którzy, którym się nie chce po prostu wyjść z samochodu i wolą sobie jechać. Patrzcie, wszyscy sobie jadą tak powoli i oglądają. Artysta roku tam gra. Słuchajcie, ile tu jest ludzi. Piękna, nieskażona Sarasota. Nie ma tutaj zbyt wielu bezdomnych, wszystko jest ułożone, a same miasto zostało uznane za najlepsze miejsce do życia na Florydzie. Zajęło również osiemnaste miejsce w rankingu na najlepsze miasto do życia w całych Stanach Zjednoczonych. trzy, dwa, jeden, akcja.
Jestem łowcą promocji.
I chcę po...
Kupiliśmy bluzę z Michaela Korsa, która normalnie wszędzie kosztowała sto ileś, nie? Za siedem dolców.
Ze siedem dolców, ale deal roku, nie? Sama pani powiedziała, że dzisiaj mam czarny piątek w środę i w ogóle takie poruszenie było. Polecam. I kupiliśmy coś jeszcze.
Kupiliśmy taki mały głośniczek.
Trzy stówy taniej niż w Polsce. Wychodzi za mnie prawdziwy Polak, nie? Ale to się naprawdę przyda na plaży, nie sądzicie? Tak właśnie żegnamy się z Sarasotą i jedziemy w kierunku Tampy.
Wjechaliśmy do Tampy, następnej amerykańskiej metropolii. Jesteśmy w downtown, co można zauważyć, że te wszystkie amerykańskie miasta wyglądają bardzo podobnie. E, mamy kilka punktów, jedziemy się rozejrzeć. Wracamy do hotelu od godziny trzeciej meldunek, a już po północy zaczyna się Black Friday. Zobaczymy, jak to wygląda w Stanach. Tymczasem witamy w Tampie.
Nadszedł ten czas, kiedy jednak brakło nam pieniędzy. Postanowiliśmy na ulicy zarabiać. Zobaczcie sami.
To dzisiejsze święto Dziękczynienia troszeczkę pokrzyżowało nam plany, ponieważ wszystko jest zamknięte. Generalnie nic nie robimy. W sumie robimy, idziemy do pralni. Proszę Państwa, jaka piękna pralka. Jedni jedzą indyka, drudzy robią pranie. Uwaga. Mocno, mocno. Yeah. Tak. Taki trochę nasz wizjer, nie? Słuchajcie, jest godzina dwudziesta trzecia trzydzieści, jesteśmy w Walmarcie, już e, zmieniają ceny. Ja nie sądziłem, że to naprawdę sobie tak wszyscy biorą do serca to cała Black Friday. Dzieje się, ludzie stoją przy półkach, niektórzy już pakują telewizory. Wszyscy patrzą na obsługę, która zmienia ceny. Takie małe zamieszanie tutaj. Pół godziny do Black Friday są ceny zakryte. To wszystko chyba dopiero będzie odsłonięte za pół godziny. Ja się czuję jak na jakiejś premierze filmu. siedem stów na kartę podarunkową przy zakupie iPhone'a. iPad dwieście czterdzieści dziewięć dolców, czyli taniej o jakieś trzy stówki złotych, polskich naszych. Eee, Apple Watch za sto dwadzieścia dziewięć, ale trójka. Nie mam porównania, ile w Polsce kosztuje. AirPods sto dwadzieścia dziewięć dolców. Z taksem sto pięćdziesiąt złotych taniej. Uważam deal e, Black Friday to jest soundbar z L G za dziewięćdziesiąt dziewięć dolców. I to jest bardzo dobra okazja. Dzień dobry bardzo, dwudziestego dziewiątego listopada, Black Friday w Stanach Zjednoczonych. Idziemy na sklepy, a ja ściągam okulary, przez które stałem się ninja. Słuchajcie, podsumowanie jest takie, że najbardziej opłaca się kupić telewizor, to na pewno, soundbara. W drugiej kolejności, albo nawet trzeciej, sprzęt Apple'a. On jest przeceniony. Od tych cen, które i tak są tańsze tutaj, możecie liczyć na jakieś dwieście dolców upustu tytułem Black Friday. Tak jak już kupujesz za większą kasę, to się opłaca. Ale nad soundbarem się zastanawiałem. Tylko większym dla mnie zastanowieniem jest nie czy to kupić, tylko jak to wysłać. Patrzcie, jaka kolejka do sklepu.
Musi być chyba jakaś promocja. Nie do kasy, do wejścia. W sklepie Guessa jest taki rozpiździel, jakby to jakaś bomba uderzyła. Jeśli myślicie, że sklepy firmowe wielkich marek w Stanach są ułożone i wszystko wygląda tak elegancko, to jesteście w wielkim błędzie, ponieważ sklep Tomiego nie odbiega w żaden sposób od naszego Ciucholandu. Nie wspominam już o Guessie. Tak to po prostu wygląda. Wszystko jest rozrzucone. Idziemy się zameldować. Jesteśmy w Clearwater. Oficjalnie też możemy powiedzieć, że kupiliśmy rejs na Bahamy. I tego się nie spodziewaliśmy totalnie. Będzie trzeba całkowicie zmienić plany. Wrócić się na chwilę do Miami, ale damy radę. Podobnie jak w Miami, prosto z miasta wchodzimy na plażę. Piaseczek jest jak mąka. Tutaj nawet kolor wody nie dorównuje do tego, jak wygląda ta plaża. Po prostu odstaje. To nawet ze sobą trochę nie pasuje, bo jesteśmy przyzwyczajeni z takich pocztówek, że taki kolor piasku to automatycznie turkusowa, błękitna woda. Tutaj niestety tak nie jest, ale ta plaża jest naprawdę fenomenalna. Mam nadzieję, że zestawienia piasek plus woda będziemy mogli się spodziewać w Bahamach. Moi drodzy, jak sobota, to wesele. I właśnie tak samo na Florydzie mamy jakieś nieziemskie szczęście. Ślub na plaży, zobaczcie. Tutaj, tu, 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 tu. Jest też D J. Jest też filmowiec.
So when I chant, bride will offer and we will offer our blessings. Big hand, okay? Go ahead.
Sorry.
Mangalam Bhagavan.
Okej.
Please, you don't want anyone up in your wedding. Just please.
Okay. Wyobraźcie sobie, że jesteście w kościele, na ślubie. Nagle ktoś podchodzi z taką tacką pełną lodów i każdy się częstuje. Tam gościu rozdaje lody.
Sarva Mangala Mangalye Shive Sarvartha Sadhike Sharanye Trambake Gauri Narayani Namostute.
Tutaj na Florydzie, jeśli masz duży tyłek, gruby tyłek, a nawet nadwagę i celulit, to wystarczający argument, aby ubrać stringi i zacząć grać w siatkówkę. Polecam. Kamil Spodniewski. Udaliśmy się na małego tripa do Sankt Petersburgu, tutaj obok, niedaleko Clearwater, aby zobaczyć też to miasto. Niestety, niestety tutaj nie śpimy. Chociaż słyszałem, że w Clearwater jest polskie centrum i to polskie centrum organizuje dzisiaj imprezę andrzejkową. Gra zespół Razem. Zastanawiamy się, czy tam nie pójść. Myślę, że przejedziemy, zobaczymy, jak to wygląda, tym bardziej, że bilety kupuje się na miejscu, nie wcześniej. No właśnie, a teraz Sankt Petersburg przed nami. Mimochodem trafiliśmy na jakieś wydarzenie. Można kupić jakieś sukienki. Tutaj chyba mieszkańcy sprzedają swoje rzeczy po prostu. To jest taki targ, jak na filmach. W Toy Story tak kiedyś było. Kojarzysz ten motyw? Chyba naprawdę tutaj każdy przychodzi, kto chce. Zaraz spróbujemy się dowiedzieć, co to za impreza.
Moi drodzy, dowiedzieliśmy się, to jest parada świąteczna. Panujący tutaj klimat jak na reklamach Coca-Coli. Taki naprawdę wyjątkowo świąteczny. Przez tą choinkę i całe świąteczne zamieszanie nie zdążyliśmy na imprezę. To wszystko, co widzicie, to jest kompleks Polskiego Centrum. Dziękuję bardzo, do widzenia, wszystkiego dobrego. No, my tylko tak. No nie bawimy, ale nas tu dużo, ja nawet nie wiedziałem, że nas tutaj tak dużo. Ja cię... Naprawdę. Dzisiaj to jest... Ja się też już.
Ja mieszkam w New Jersey. Tu jestem trzy lata.
Zjeżdżamy do Miami. Będzie się działo. Mamy dziki rejs na Bahamy. Tego nie przewidzieliśmy, mieliśmy zrobić takie ładne y, kółeczko, ale tego kółeczka nie zrobimy. Wracamy do Miami. Dla co po niektórych może to trudno sobie wyobrazić. Pokażemy to na mapie.
Od początku start w Miami, następnie Key West, podróż zachodnim wybrzeżem, czyli Fort Myers, Sarasota, Tampa, Clearwater, Saint Petersburg, a w planach mieliśmy zrobić kółko, więc pojechać stąd do Orlando i wrócić wschodnim wybrzeżem. Rejs, który okaże się jednym z najlepszych naszych dotychczasowych przeżyć, zmienił nam plany, przez co wracamy do Miami, a dokładnie do portu. Swoją drogą największego portu pasażerskiego na świecie. Będąc w Miami, korzystając z doby wolnego czasu, odwiedzimy park Everglades. Jest dość blisko. To największy park narodowy na Florydzie. Następnie rejs na Bahamy i po rejsie dylamy na północ, żeby dokończyć nasze kółko. Nie planowaliśmy tyle czasu spędzić w samochodzie, ale to dobrze, zrobi się z tego prawdziwy road trip.
Dzień dobry bardzo, jeszcze ciemno. A dlaczego? Ponieważ jedziemy przez pół Florydy do parku Everglades. Będą krokodyle, będą aligatory, przepraszam. Ruszamy.
Dojechaliśmy na miejsce, witamy w parku Everglades. Słuchajcie, właśnie tutaj pływa się takimi airboatami, to są takie poduszkowce. Śmigło, silnik, który napędza tą łódź, czyli napęd jest na górze, nie pod wodą. Dostaliśmy zatyczki do uszu. Już będzie głośno.
This try that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me?
Alligator on the left.
Coming right away, my dear.
Oh, he's smiling for the tourists. Alligator on the left.
Awesome. Hi.
This is not normal. Do not expect this out of your local alligator. This is Tubbs, and the other one there, his name is Buster. Now this guy is unfortunately blind on this side, so he doesn't respond in this direction. But if I come over to his good side, Buster! Very good. This is not normal. Do not expect this out of your local alligator. Your day will end differently. An alligator this size gets a hold of your hand or your arm or your leg at this size, it will cause real damage. Any questions so far? Two best ways to tell an alligator from a crocodile. An alligator is gonna have a very wide, rounded head. Crocs are very pointed and V-shaped. With the teeth on an alligator, you should see top teeth only, just like a person. He needs braces up front pretty bad. On a crocodile, you'll see all the teeth. Alligator, crocodile. One thing you will not see on a crocodile is a big fleshy tongue. And his tongue, not on a crocodile. They are dangerous and they have attacked people. However, it may surprise you to know the number one most deadly animal on this planet besides people is the mosquito. Remember that as you walk around.
Jakie to uczucie? A teraz udajemy się zwiedzać i eksplorować przestrzeń parku Everglades, ponieważ to, co widzieliście, to tylko kawałeczek. Everglades to jest największy park na Florydzie. Za moimi plecami indiańska wioska albo osiedle, bo osady to już tak nie przypomina. Tak się składa, moi drodzy, że bierzemy em, rowery, aby móc szybciej uciekać przed aligatorami. Ten rower jest wątpliwego stanu, uważam.
Jedziesz sobie rowerem i nagle jest krokodyl. Przepraszam, aligator. Po prawej, po lewej. W ogóle a propos tych moich pomyłek i przejęzyczeń, Everglades to jedyne miejsce, w którym aligatory i krokodyle żyją w miarę obok siebie. W tej części, w której jesteśmy, są tutaj głównie aligatory. Tu sobie właśnie wjeżdża taki tramwaj jeżdżący wzdłuż tej drogi. Możesz sobie pojechać takim tramwajem za dwadzieścia siedem dolców, albo możesz wypożyczyć rower za dziewięć dolców na godzinę, który jest iście wątpliwego stanu. Cały zardzewiały, ale jedzie.
Trzeba było kupić rowery w Walmarcie, były za sto dolarów, by nam się przydały.
W Walmarcie były za sto dolców rowery? Ale jeszcze już kończąc temat aligatorów przy drodze, już się zamykam, to cały czas w głowie mam takie nagranie. No właśnie. A jak już tak jedziemy od pół godziny i spotkaliśmy na tej drodze może czterech turystów, to coraz bardziej zastanawiam się nad tym, czy to jest bezpieczne w ogóle, przecież co około dwie minuty na poboczu jest jakiś aligator. Gdyby mnie coś tutaj ugryzło, to nie miałbym pomocy chyba nigdzie. Mam jakiś numer. Need assistance? Please contact zero zero pięć dwa dwa jeden trzy cztery dwa pięć. Zasięgu nie mam od wjazdu do parku Everglades, ani jednej kreski. Nie ma nic, zero. Na pewno zadzwonię ze sznura.
I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear.
Udało się. Dotarliśmy w dwie godziny. Idealne dwie godziny. Tak. Tutaj jest chodnik, a tutaj jest aligator. I uwaga, małe też. Jedziemy do Miami. Właśnie teraz.
Dotrwałeś do samego końca, tak więc zostaw łapkę w górę i subskrypcję, a za tydzień ekscytująca podróż po Bahamach. Ale to jeszcze nie koniec. Gdy wrócimy, Orlando, NASA, Disneyland i naprawdę wiele, wiele więcej.